Cześć kochani, z tej strony Cleo. Witam Was serdecznie na planie mojego nowego teledysku do piosenki Kocham. Moi drodzy, jeżeli ktoś myślał, że Za krokiem krok to był kolorowy teledysk, to teraz przebiję to. Naprawdę, sama sobie zrobiłam challenge. Zapraszam Was na plan teledysku do Kocham!
Siema, tutaj reżyser życia. Jesteśmy na planie nowego teledysku Cleo. Jest bardzo kolorowo.
Fajny!
Jest też bardzo dużo youtuberów, zresztą sami zobaczcie.
Siemaneczko, jestem Gała i dzisiaj wyjątkowa niespodzianka, kochani. Dlaczego? Gdyż ponieważ dziś jesteśmy na planie na żywo, no tak może niekoniecznie, będzie się działo, jest dużo różnych atrakcji. Tam już na mnie czeka koń, więc w tym momencie muszę się z wami żegnać, bo no on już odjeżdża, na razie, cześć!
Cześć kochani, jesteśmy w najsłodszej ciastkarni na świecie, która nazywa się Kocham i z najsłodszymi tutaj moimi koleżankami. Słuchajcie, szykujcie się na bardzo, bardzo słodki klip. Będzie sztos.
Cześć, z tej strony Wersow, występuję w teledysku Cleo. Już nie mogę doczekać się efektów, bo było naprawdę dużo owocnych scen, było naprawdę śmiesznie. Grałam scenę, gdzie sprzedawałam słodycze, więc było również słodko. Musicie koniecznie to zobaczyć.
Cześć, z tej strony Magda Bereda i właśnie jestem na planie klipu Cleo i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być, że Cleo mnie zaprosiła. Jesteśmy w przepięknym miejscu, wszędzie jest różowo, nasze stroje również i bardzo, bardzo się cieszę i nie mogę się doczekać, aż wszystko już będziecie mogli zobaczyć.
Cześć, z tej strony Natalia Sisik. Jesteśmy na planie teledysku Cleo, najnowszego, bardzo różowego, cukierkowego. Jest niesamowita atmosfera, piękne stroje, no i miałam szansę i przyjemność pojawić się w kilku scenach. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Buziaki.
Siemka ziomki, jesteśmy na klipie Cleo i oglądajcie.
Hejka, z tej strony Pysia i mam przyjemność ogłosić Wam, że występuję w najnowszym teledysku Cleo. Będę w kilku scenach, ale na razie nie chcę Wam zdradzać w jakich. Zobaczcie sami koniecznie.
Siemaneczko kochani, jesteśmy sobie właśnie z Marcysią w saniach.
W saniach, tak,
W saniach, w różowych saniach. Kręcimy klip do Cleo, jesteśmy przy jakiejś kolejnej scenie. Już w jednej wystąpiliśmy i nawet daliśmy sobie buziaczka, zjedliśmy jakiegoś dobrego pączka.
Nakarmiłam cię pączuszkiem, tak jest.
No właśnie. A teraz będziemy kręcić z tym gościem, który jeździ na koniu tyłem.
Cześć, jestem Paweł Svinarski z kanału Dla Pieniędzy i grałem w najnowszym teledysku Cleo, gdzie miałem przyjemność występować w scenach basenowych, w kolejce przy sklepiku, no i oczywiście na koniu. Siedzę na koniu tyłem.
Wszystko to oczywiście dla pieniędzy, show biznes jest szczodry. Resztę wrócisz przy okazji.